Dobry wieczór, Renata Molenda, pora na wieczór z grami Lotto. Przed nami między innymi losowanie ekstra pensji, gry, w której do wygrania będzie pensja na najbliższe dwadzieścia lat. Przy grze za pojedynczą stawkę może być ona warta pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc właśnie przez dwie dekady. A teraz grając w ekstra pensję wystarczy dopłacić złotówkę, żeby mieć szansę gry o sto tysięcy złotych wypłacanych od razu w losowaniu ekstra premii. A w Multi Multi to grający decyduje, o jakie pieniądze gra. Wybierając grę w opcji z plusem za pojedynczą stawkę i typując dziewięć liczb, można wygrać trzysta tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia siedem, siedemdziesiąt jeden, czternaście, trzydzieści cztery, pięć, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści cztery, sześćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, siedemnaście. Liczba siedemnaście jest plusem. Grając w Mini Lotto mają Państwo szansę, żeby drobne zamienić na konkrety. Zakład Mini Lotto z typowaniem pięciu liczb kosztuje tylko złotówkę i pięćdziesiąt groszy, a wygrać można nawet czterysta tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb.
Oto wylosowane liczby. cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, trzydzieści cztery. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy dwunastu liczb. Kto w jednym z tych zestawów odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. czternaście, piętnaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dziesięć, siedem, dwa, cztery, trzy, jeden, dwadzieścia dwa. Dwóch złotych potrzeba, żeby aktywować numer superszansy. Trafienie wszystkich siedmiu cyfr w aktywowanym numerze daje dwa miliony złotych. Oto wynik losowania superszansy. pięć, zero, zero, siedem, sześć, osiem, trzy. Gratuluję wygranych. W Ekstra Pensji można grać między innymi za pojedynczą, podwójną, a nawet za dziesięciokrotną stawkę. Grając za tę najwyższą stawkę ma się szansę na wygraną wartą nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwie dekady. Losujmy! W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści cztery, piętnaście, siedemnaście, trzydzieści dwa, dwa. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba cztery. A teraz czas na ekstra premię, w której można zdobyć sto tysięcy czy nawet milion złotych wypłacane od ręki. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, cztery, trzydzieści, trzy. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba jeden. Przed nami najważniejsze losowanie wieczoru, czyli losowanie szóstki w Lotto. Trafienie tych sześciu liczb może przynieść nowemu Lotto milionerowi wygraną wartą ponad dziewięć milionów osiemset tysięcy złotych. Kto z Państwa dopłacił złotówkę do zakładu Lotto, ma szansę na wygranie miliona złotych w Lotto Plus. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus. czterdzieści dziewięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, osiem, trzydzieści dziewięć. Wyniki losowań znajdą Państwo na stronie lotto kropka p l. Przypominam, że poprzez tę stronę można też zawierać zakłady wybranych gier Lotto. A w dzisiejszym studiu Lotto to wszystko. Natomiast w jutrzejszym popołudniowym spotka się z Państwem Mateusz Kaczmarek. Ja już się z Państwem żegnam i życzę spokojnej nocy.
Paweł i Tomek to bliźniacy. Prawie, bo Tomek wygrał ekstra pensję i ma ekstra nastrój, ekstra luz i ekstra spokój. Ty też graj o pięć tysięcy złotych miesięcznie przez dwadzieścia lat lub o sto tysięcy złotych od ręki.